Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, czy jest pan zadowolony z wyników wyborów parlamentarnych?
Ja przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom województwa świętokrzyskiego, którzy poszli na wybory, a szczególnie dziękuję tym, którzy postawili na Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo za to jestem wdzięczny. No, wygraliśmy wybory w województwie świętokrzyskim, wygraliśmy te wybory w Polsce, ale patrząc przez pryzmat naszego regionu, to tak naprawdę tylko w jednej gminie nie odnieśliśmy zwycięstwa. To jest miasto Kielce. Pozostałe sto jeden gmin województwa świętokrzyskiego postawiły na Prawo i Sprawiedliwość i bardzo z tego powodu się cieszę. Przedstawiciele totalnej opozycji, czyli największa partia opozycyjna na tę chwilę, jaką jest Platforma Obywatelska, została rozłożona przez Prawo i Sprawiedliwość na łopatki. Mamy dwa razy więcej mandatów w nowym Sejmie niż Platforma Obywatelska. No i to trzeba zaliczyć w kategoriach sukcesu Prawa i Sprawiedliwości w regionie świętokrzyskim.
Prawo i Sprawiedliwość faktycznie w wyborach zwyciężyło, ale samodzielnie może mieć wielkie trudności z tym, aby rząd stworzyć. Czy jest możliwość koalicji z którąś z ugrupowań, które do Sejmu weszły?
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Tak samo jest i teraz. Generalnie rzecz biorąc, polityka jest trudną taką dziedziną funkcjonowania w społeczeństwie. Ja sądzę, że szansa zawsze jest, dopóki piłka jest w grze, a dzisiaj mamy taką właśnie sytuację. Tak naprawdę no, tutaj powinny się liczyć programy polityczne, a w tej kampanii wyborczej no, jesteśmy jedynym środowiskiem politycznym, które przedstawiło Polsce i Polakom bardzo konkretny program polityczny na nową kadencję polskiego Sejmu. Ze strony pozostałych ugrupowań to były tylko hasła wyborcze, jak na przykład zwiększenie kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No ja uważam, że politycy przed podjęciem tak ważnych decyzji no powinni podjąć mocną i taką zdecydowaną refleksję, jak ułożyć nową scenę parlamentarną, tak aby wykrystalizować na niej dobry obóz rządzący. W każdym bądź razie, jakby nie było, ja jako państwowiec uważam, że jak najszybciej powinny być te sprawy poukładane, tak aby Polska dysponowała dobrym, stabilnym rządem. Ufam jednak w to, że w tym rządzie będzie Prawo i Sprawiedliwość.
Komu zatem w pierwszej kolejności prezydent powinien powierzyć misję formowania rządu, pana zdaniem?
No, oczywiście, że jest pewien zwyczaj parlamentarny, zwyczaj konstytucyjny, że misję tworzenia rządu po wyborach powierza się zwycięskiemu ugrupowaniu, bo tak to w polityce jest, że nigdy nie mówi się nigdy. Ci, którzy od, od razu decydują się na tego typu stwierdzenia, no troszeczkę można by było zaryzykować stwierdzenie, że no nie bardzo umieją się poruszać w przestrzeni politycznej.
Czy zatem to, co w mediach obserwujemy, czyli teoretycznie podział poszczególnych resortów pomiędzy Lewicę, Trzecią Drogę, a Koalicję Obywatelską, to już w tym momencie dzielenie skóry na niedźwiedziu przez ugrupowania opozycyjne?
No ja powiem tak, to o czym się dzisiaj głośno mówi, że totalna opozycja chce zawrzeć umowę koalicyjną, to sprawa do łatwych z pewnością nie należy, chociaż nie da się tego wykluczyć, że tak w ostateczności się stanie. To jest taka koalicja od sasa do lasa, ko- koalicja, która będzie się różniła i w sferze ideowej, w sferze programowej. No a co największe i najgorsze jest w tym wszystkim to, że będą przede wszystkim podziały w sensie personalnym obsady przyszłego rządu. Ja wiem, bo przecież jestem w parlamencie już teraz skazany przez, do, w dobrym tego słowa znaczeniu, skazany przez wyborców na siódmą kadencję i obserwowałem wiele sytuacji przy tworzeniu rządów po wyborach i to nie są łatwe sprawy. Ja przypomnę, że tylko Prawu i Sprawiedliwości udało się wygrać wybory tak, że nie musiała szukać partnera koalicyjnego, wszystko, nie musiała się dzielić z nikim żadnym programem, nie, musieli, nie musiała się też dzielić żadnymi stanowiskami, yy, które przysługują partii sprawującej yy, rząd. Yy, to było Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość wygrało trzykrotnie wybory parlamentarne z rzędu. No i czwarty, yy, czwarte rozstrzygnięcie zwycięskie, które, które, a tak naprawdę pierwsze to było z, w dwa tysiące piątym roku, to żadna partia polityczna w historii wolnej Rzeczypospolitej takiego sukcesu do swojej historii wpisać nie może. Prawo i Sprawiedliwość jest tutaj rzeczywiście tym liderem w uzyskiwaniu poparcia od społeczeństwa. No zobaczymy, jak to wszystko dalej będzie wyglądało, jak to wszystko będzie się układało. Ja ufam jednak w to, że zdrowy rozsądek powinien zwyciężyć w tym wszystkim, bo tego zdrowego rozsądku po tej drugiej stronie ja nie bardzo widzę. Zresztą w, kiedy funkcjonowaliśmy jeszcze przez te dwie kadencje, no można powiedzieć wstecz, no to Rzeczywiście tego zdrowego rozsądku brakowało. Totalna opozycja zawsze decydowała się na głos przeciwny wobec Prawa i Sprawiedliwości. Tu nie liczyły się żadne idee, żadne wartości, nie liczył się interes Polski, ale liczyło się to, aby Prawo i Sprawiedliwość zostało zdołowane. No niestety tak nie było, bo my dysponowaliśmy tą większością parlamentarną. Ta większość parlamentarna jest no, największą wartością w naszym konstytucyjnym systemie i sądzę, że no, damy radę.
Wspomniał pan wcześniej o tych różnicach światopoglądowych wśród przedstawicieli tych ugrupowań opozycyjnych, które będą chciały stworzyć tę koalicję. Jak odniesie się pan do słów i wypowiedzi prominentnej działaczki koalicji Izabeli Leszczyny, która mówi, że PiS oszukało Polaków i w swoim wpisie na portalu X straszy dramatyczną dziurą w budżecie państwa, która rzekomo jest gigantyczna.
No ta pani, która kiedyś była ministrem finansów, wiceministrem finansów, ona nie ma w ogóle zielonego pojęcia o tym, jak się tworzy budżet państwa, jak ten budżet wygląda. No, jeśli dalej będą szli w taką retorykę, no to proszę pamiętać, że los parlamentu jest uzależniony od losów ustawy budżetowej, która już dawno została złożona przez polski rząd do polskiego Sejmu. To jest dobry budżet, budżet o dochodach, jakich obecnej dzisiaj jeszcze totalnej opozycji nigdy się nie śniło. Budżet, który jest ponad dwa razy większy po stronie dochodów niż w dwa tysiące piętnastym roku. To jest budżet, no, którego stać na zrealizowanie dobrej polityki społecznej i jestem przekonany co do tego, że ten budżet, kiedy zostanie ewentualnie przyjęty w nowej większości parlamentarnej, będzie jeszcze chwalony, bo oni, gdyby tak się ułożyło, że, że biorą odpowiedzialność za polski rząd, no to będą musieli ten budżet przyjąć i będą go musieli chwalić. A więc to jest takie rozdwojenie jaźni po stronie y, dzisiejszej jeszcze totalnej, totalnej opozycji. W ogóle nie mają o tym zielonego pojęcia. No, ja przywołam jeszcze z kampanii wyborczej wystąpienie Donalda Tuska i w kontekście wspominanej przeze mnie kwoty wolnej od podatku trzydzieści tysięcy złotych za rządów Prawa i Sprawiedliwości, za rządów Platformy Obywatelskiej było to trzy tysiące i Donald Tusk nie miał o tym bladego pojęcia, bo pytał tam jakiegoś Andrzeja, jaka ta kwota ma być. Ja myślę, że jemu to chodziło pewnie o sześć tysięcy złotych kwoty wolnej od podatku i to też by miał sukces, bo akurat byłoby to dwa razy więcej niż za rządów Platformy Obywatelskiej.
Z wielu propozycji tak zwanych stu konkretów.
Budżet, budżet jest bardzo dobrym budżetem, ten budżet się spina yy, i deficyt budżetowy, który tam został założony, yy, można powiedzieć, że jest na tle innych wcześniejszych budżetów przyjmowanych przez państwa ten deficyt jest kosmetyczny, z całą pewnością na koniec roku on ulegnie zmniejszeniu, podobnie jak to się działo za rządów Prawa i Sprawiedliwości w minionych latach.
Z wielu z propozycji zapisanych w tak zwanych stu konkretach już w tym momencie Koalicja Obywatelska zaczyna się wywiązywać. Czy pana zdaniem, jeśli uformuje się rząd właśnie złożony z tych trzech partii, to jego hasłem przewodnim będzie pieniędzy nie ma?
No prawdopodobnie tak się może zdarzyć. No, <laughs> ja, ja myślę, że, że oni, gdyby stworzyli rząd, będą starali się unikać tego typu, tego typu negatywnej aktywności, bo to, że przecież te, to stwierdzenie pieniędzy nie ma i, i nie będzie przeszło, że tak powiem, do historii polskiej polityki jako coś, co poniża obóz rządzący, bo okazało się, że po słynnych słowach ówczesnego ministra finansów pieniędzy nie ma i nie będzie. Okazało się, że niecały rok trzeba było czekać i pieniądze się znalazły, ale przestały się kręcić karuzele VAT-owskie, przestały znikać mafie paliwowe i tak dalej. No ja przypomnę, że luka V A T w dwa tysiące piętnastym roku wynosiła dwadzieścia cztery procent, dzisiaj została zmniejszona do niecałych pięciu procent. To są ogromne kwoty, które zostały zaprzepaszczone przez rząd Platformy Obywatelskiej i dlatego nie było na nic pieniędzy. A teoretycznie tych pieniędzy powinno być jak najwięcej, bo przecież za rządów Platformy podatki były największe. Ja przypomnę, to rząd Prawa i Sprawiedliwości podatek od osób fizycznych zmniejszył w tym najniższym progu z osiemnastu procent do dwunastu procent i kwota na kolejnym progu została podwyższona, a więc zostaje więcej środków finansowych w naszych portfelach. Kwota wolna od, od podatku trzydzieści tysięcy, o czym żeśmy dzisiaj mówili. Podatek C I T, dochodowy podatek od osób prawnych z dziewiętnastu w dwóch krokach został zmniejszony do dziewięciu procent. Osoby do dwudziestego szóstego roku mają zerowy P I T. Zerowy P I T mają również emeryci. Tak więc teoretycznie za ich rządów tych środków finansowych do podziału, do budżetu było więcej niż dzisiaj za rządów Platformy Obywatelskiej, niż, niż za rządów Prawa i Sprawiedliwości, bo myśmy te podatki zmniejszyli i jesteśmy tak naprawdę w tej historii politycznej po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku jedyną partią polityczną, która zmniejszała w Polsce podatki. Każde inne środowisko polityczne podatki zwiększało.
Poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości, był gościem rozmowy dnia.
Bardzo dziękuję, życzę dobrego weekendu.
Raz jeszcze dziękuję.
Jeszcze